Gdy mówimy o zazdrości, to warto wrócić do takiego łacińskiego słowa invidere, które oznacza patrzenie złym okiem, patrzenie wrogo, patrzenie na kogoś z niechęcią, zawiścią, zazdrością. Zazdrość ma w sobie właśnie takie niedobre spojrzenie. Jeżeli mówimy o zazdrości, to trzeba wskazać jako jego źródło takie spojrzenie na siebie, które jest pełne kompleksu, pełne poczucia niższości. Takie przekonanie, że ja jestem kimś gorszym, że ja mniej umiem, że ja mniej potrafię. I wtedy patrząc na innych, jeżeli widzę ich cechy, widzę to, co posiadają, to zaczynam patrzeć na to złym okiem. Patrzę na to w zły sposób. Wszystko mnie irytuje, wszystko mnie denerwuje. Każde dobro, które być może chciałbym mieć, które chciałbym posiadać, które chciałbym, żeby było moją cechą, ale w związku z tym, że inni mają, to ja na nich patrzę w sposób zawistny. Bo cechą zazdrości nie jest nawet pożądanie rzeczy, tylko złość, frustracja, irytacja, że ktoś posiada więcej, ktoś posiada inaczej, ktoś jest kimś, kim ja nie jestem. Dzisiejsze czasy sprzyjają zazdrości, sprzyjają temu, żeby patrzeć na innych ludzi jako na wrogów, jako na swoich przeciwników. Patrzę na nich w ten sposób, ponieważ wszyscy konkurujemy. Ekonomicznie, sportowo, towarzysko, w każdej innej dziedzinie. Jeżeli ludzie konkurują, to zawsze są lepsi, ci nieliczni, którzy wygrywają, i cała rzesza tych, którzy nie jest najlepsza. A nawet nie musi być ktoś najlepszy, ale ważne, że otrzymał lepszą ocenę, wyższą pensję, że jest bardziej lubiany i to już wystarczy, żeby popatrzeć na niego w ciemnych barwach, żeby widzieć go jako przeciwnika, jako wroga, jako kogoś, kto mi zabiera to, co może być moim szczęściem.
Zazdrość też może niszczyć bardzo piękne relacje, miłość, przyjaźń, ponieważ zazdrość objawia się w tym, że człowiek chce posiąść innego, kontrolować go, mieć nad nim pełną kontrolę. I wtedy złym okiem patrzy na każdy kontakt tego, kto jest przyjacielem, kto jest partnerem, kto jest współmałżonkiem. Podejrzewa go o najgorsze rzeczy. W każdym kontakcie z innym człowiekiem widzi przejaw zdrady, nielojalności. Jeżeli ktoś tak patrzy na tego, kogo chce kochać, z kim chce się przyjaźnić, to jest to najlepszy sposób, żeby to złe spojrzenie zniszczyło całą przyjaźń, rozwaliło każdą miłość. Zazdrość ma też moc niszczenia relacji z Bogiem. Zaczyna się to od takiego pożądania rzeczy duchowych, talentów duchowych. Patrzy człowiek zazdrosny na innego człowieka, którego uważa za bardziej świętego, bardziej moralnego, bardziej rozmodlonego i zaczyna mieć pretensje, dlaczego ja nie mam takich darów, dlaczego ja nie mam takich charyzmatów, dlaczego ja nie mam takich talentów. I to może się obrócić złością, frustracją i atakiem na tego człowieka albo na dawcę darów. Człowiek zazdrosny potrafi mieć pretensje do Pana Boga, że nie dał mu takich charyzmatów, takiej pobożności, takiej świętości, jaką widzi u innych ludzi. Owocem zazdrości jest frustracja, która coraz bardziej człowieka więzi. Jest irytacja na samego siebie, że nie ma się tych rzeczy, które chciałoby się mieć. To jest takie pełne nienawiści, frustracji spojrzenie na cały świat i na siebie samego. Czy można temu przeciwdziałać? Myślę, że można. Można pewnie patrząc znowu prawdziwie na siebie, albo nawet akcentując to, co mam w sobie dobrego. Bo przeciwieństwem zazdrości jest wdzięczność. Człowiek wdzięczny potrafi dostrzec swoje talenty, swoje zalety. Potrafi chyba najbardziej też dostrzec to, że jest człowiekiem niepowtarzalnym, jedynym na świecie. Że swoją indywidualnością jest sam w sobie skarbem, jest sam w sobie wartością. Jeżeli odkryje tą wartość w swoich oczach, w oczach Boga, w oczach bliźnich, no to będzie znaczyło, że zazdrość już ma za sobą.